Po co wam to było? Po co wam to było? Czemu staliście na deszczu? Po co wam to było? Po co wam to było? Mówię jeszcze raz. Czemu jesteście takie zmoknięte? Zaslańsko dostaniecie od mamy. Zobaczycie. Ja też trochę dostanę, bo co też jestem trochę mokry. Dobrze, że wy nie jesteście zmoknięte. Co? A tak się prezentuje nowy dom dla przepiórek. Nie widać ich za bardzo. Ale co to jest? Tak, to jest klatka na gołębia. Jeszcze nie ma woliery, więc trzymamy je w klatce na gołębie. I tak się prezentują nasze kureczki, sireczki. Całe mokre, przemoknięte. I co? Jest trochę niecodzienna pogoda, bo pada u nas deszcz. A jest lato. Tu się kaczki ogólnie z deszczówki cieszą. Podstawiłem im wiadra, tutaj woda kapie. A tak się prezentują moje kury. Pamiętacie jeszcze te kurczątka? Tak, właśnie to on. A to jest, proszę Państwa, Wiktor. Tak się prezentuje. Taki malutki był, a już taki duży jest. Wiktorek. Spytacie się, czy jeszcze umie za mną chodzić. No, otóż nie, ale się nie boi. Jest przyzwyczajony. To jest Bocian Pudzianowski. To jest Chicken Nuggets. To jest brązowy Bocian Pudzianowski, tu Gabrysia. I, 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 i co? Bob. Wiktor. Sokole. Sokoliczu. Gabrysiu, jaka ty przemoknięta jesteś, Matko Święta.